Siemano widzowie, z tej strony ZAKRZAK i w dzisiejszym odcinku robimy sobie wyrwa dwa kropka zero challenge. Jak wiecie, w Fortnite mamy trzęsienia ziemi, które powoli rozwalają naszą mapę. No i właśnie wczoraj został rozwalony czerwony domek koło Tiltedów, zapadł się i stworzył nam nową dziurę. W tym filmie naszym zadaniem jest polecenie na tą dziurę, zabranie lutu oraz wygranie gierki właśnie lutem tylko z tego miejsca. Nie będzie prosto, a więc polecam oglądać do końca. Jeżeli tego jeszcze nie robicie, widzę, zostawcie suba na kanale, żeby niczego nie ominąć, być na bieżąco i przy okazji po sto dwadzieścia tysięcy, za co wam bardzo, bardzo dziękuję. Strzelcie łapę w górę, byłoby kozak, jak udałoby się dobić dwa tysiące łapek oraz zapraszam na mojego Insta i drugi kanał ZAKRZAK dwa. Jeżeli chcecie mnie wesprzeć, pamiętajcie o kodziku ZAKRZAKYT w sklepie. Dzięki wszystkim właśnie za wsparcie z tym kodem. No ja już nie przedłużam, zapraszam do oglądania odcinka. A więc witam bardzo serdecznie, widzę, ja już jestem w busie, no i dzisiaj robimy sobie challenge wyrwa dwa kropka zero. No bo jak przed chwilą na pewno mówiłem, w Fortnite są aktualnie trzęsienia ziemi i te trzęsienia rozwalają pewne miejsca na mapie. No i właśnie w tym oto miejscu na mapie powstała dziura wyrwa, wyrwa brzmi lepiej, dwa kropka zero. No i naszym dzisiejszym zadaniem jest zabranie lutu tylko z tej wyrwy oraz zagranie jak najlepszej gierki. Tak w ogóle to nie wiem, czy pamiętacie, ale tam stał taki czerwony domek i, no i chyba już do nas nie wróci do Fortnite'a. Dajcie znaka, czy go pamiętacie i czy na niego kiedyś lataliście. A ja zabieram się już do lutowania i gierki wygrywania. Co ciekawego nam się tutaj zrespiło? Mamy skrzynkę, mamy dużo, bardzo dużo nawet lutu bym powiedział na ziemi. Okej, jest shotgun. W takim razie bierzemy shotguna, mamy też wolnego shotguna, mamy też y, ciężkiego shotguna. Wow. Zawsze narzekałem na shotguny, to dzisiaj dostałem wszystkie, żebym mógł sobie wybrać. Ze skrzynki wypada nam, słuchajcie, łocie, kręcę, fioletowy kałach, no to klasa. W takim razie ja wybieram, widzowie, wolnego, wolną pompę. Jaką byście wy wybrali? No, no ja wolną wybrałem, więc lecimy, słuchajcie, dalej. Nie, przepraszam, nie lecimy dalej. Mamy tutaj jeszcze skrzynkę, otwórzmy skrzynkę. Dostałem M K siedem, ocie kręcę. Kałach czy M K siedem, kałach czy M K siedem. Fioletowy chyba kałach dzisiaj zagramy, no bo no, no mocny, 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 mocny item wypadł. Oczywiście mamy tutaj całkiem dużo maca w tej wyrwie, no bo zawalił się cały domek i to właśnie z tego domku mamy macy, a szczególnie dużo dają to takie czarne kawałki, takie, te takie jak które. O, to na przykład da dużo na pewno, widzowie, to taka ciekawostka. W ogóle trzęsienie ziemi się właśnie zaczęło, zobaczcie. Zaczęło się trzęsienie ziemi, które prawdopodobnie niedługo rozwali kolejny obiekt na mapie. Ciekaw jestem bardzo, co to będzie. Ej, to pęka wszystko. Dobra, może ja lepiej wyjdę z tej wyrwy, bo ja nie wiem, co tu się będzie działo. To, to może lepiej wyjść. Zaraz się okaże, że jak się jest w tej wyrwie podczas trzęsienia ziemi, to coś tam się zawala i tak dalej, ja tego bym raczej nie chciał. No więc nasz lód wygląda w taki oto sposób. Myślę, że jest naprawdę całkiem spoko. No i teraz postaram się zagrać jak najlepiej. I jeszcze może pokażę wam tak z góry tą wyrwę, żebyście zobaczyli. Tak wygląda wyrwa. Dokładnie tak. Taka zawalona dziura po czerwonym domku. Nawet rury się oderwały od niego, więc a, Unlucky troszkę. Ktoś nawala się na kamienistym kinie, czy my chcemy tam iść? No widzowie, no pytać dwa razy nie trzeba, jak najbardziej. Idziemy, dojeżdżamy i wygrywamy, tak? No taki jest zamysł tej gry, a jak się uda, to zobaczymy. Nie, no słuchajcie, musi się udać, nie ma to tamto, let's go. Tylko pytanie, gdzie jest ten gościu, bo on na pewno gdzieś tu jest, tylko właśnie pytanie brzmi, gdzie, widzowie? To, to jest najważniejsze pytanie. Dobra, widzę go, on tam stoi przy beczce na kamienistym, leczył się przez chwilę, ajajajajaj. Widzi mnie, pięćdziesiąt zero ma, no i słuchajcie, jednak kałaszek, no wiedziałem, żeby go zabrać. Serio, jeśli z kałacha się przyceluje i dobrze się trafi, to ten kałach robi taki damage, że no głowa mała, widzowie, naprawdę, co nie? Aha, rozwaliłem to, a to mi dawało jeszcze H P, nieważne. Wiecie co, zabierzmy sobie do leczenia pizzę, w sensie maksymalną ilość pizzy, jaką możemy zabrać, bo pizza jest mega dobrym leczeniem, więc y, czemu by jej nie wziąć? Zabieramy, ile mamy? sześć kawałków, no i klasa, widzowie, to, to jest to. Chyba że jeszcze wywalę pistola? Ej, wywalę jeszcze pistola i zabiorę więcej pizzy, to jest chyba dobry plan, będziemy mieli dużo leczenia, Ta, takie tam tylko osiem kawałków. Kolejne splesze, ej, może było warto splesze zabrać jednak? Mniejsza ze spleszami, trzydzieści cztery osoby do końca, lecimy na kolejnych gości. Tak w ogóle w komentarzu możecie dać znaka, jakie kolejne miejscówki waszym zdaniem zostaną zawalone pod ziemię, bo mi się wydaje, że będzie ich jeszcze sporo. No bo wiecie, dwanaście dni do końca sezonu, czyli teoretycznie może jeszcze z siedem miejscówek się zawali, nie mam pojęcia, zobaczymy. Ktoś leci na Spiderku, tylko pytanie gdzie? No widziałem go na wizualizacji przed chwilą, ale chyba gdzieś zniknął. No cóż, no, no, no niestety sobie odleciał. Kurczak, co jest grane? Chłopca się ze mną ściga, pozdro. Jest gościu, widzowie, nawalam do niego trzydzieści, siedemdziesiąt dostał, let's go. Pewnie ma leczenie, ale zawsze wiecie, zawsze tam około siedemdziesięciu jest. Stoi tutaj, dwadzieścia pięć dostał, chłop ma raczej mało. Krak piętnaście, no nie, tylko nie Spiderek, czterdzieści jeden, zero ma, no traf go, dobra, leży, mamy go. Mamy na sobie kolejnego, taka ciekawostka, więc ja zjadam kawałek pizzy, zabieram rybę. Ło, on tu jest, widzowie, dobra, na spokojnie z nim. Bomba! Uuu, no to musiało zaboleć. Nie wiem, ile mu dałem, ale chyba bardzo dużo. A taka ciekawostka to było z szarego shotguna, więc nie wiem, nie wiem jak to weszło. Skolapsowali mnie. Dobra, boksuję na spokojnie, na chillku, widzowie, damy radę. Podmieniam ścianę. Gościu, ale czemu ty do mnie tak wbijasz agresywnie? Co ja ci zrobiłem? Ajajaj, ale dostałem. No ziomek ogarnia, widzowie, trze- trzeba uważać na niego i to mocno. Podmienia mnie, sto czterdzieści cztery, y, edycja, bomba, no nie, no znowu nie trafiłem, nie, na biało ma. Edycja, pyk, no nie trafiłem, ej, ile on ma tego H P, halo? Stało się właśnie coś dziwnego, bo trafiłem mu dwie pompy na biało, a on nie padł, więc no, G G. Podmianka ściany, niestety nie jest moja. Jest tu, trzydzieści cztery, no nie, mam na biało. Chłop go pokonał na trzeciego, no to zabawnie, widzowie, się dzieje. W sensie takie dymy, że nie mam pytań, do czego tutaj w ogóle dochodzi. No masakra. Mam czterdzieści H P i gościu mnie spamuje. Wiecie, co robimy w takiej sytuacji? Zawijamy. Nie tak, tak zawijamy. Nie, też nie tak. Mamy mapę skarbów, więc szybko polećmy po nią, bo w niej powinniśmy znaleźć raczej splesze. Jeszcze zostało mi pięć lunchów, więc pozdro. Ej, lekka zadyma jest na tym odcinku, bez Z żartów, serio. Wykopujemy skarb, otwieramy i oby były w nim splesze, no bo wiadomo, że zwykłych przedmiotów z niego nie mogę podnieść. trzy, dwa, jeden i są splesze. Dziękuję bardzo, no ratujecie mnie splesze w tej chwili. Ach, chciałbym to zabrać, no, no nie mogę niestety, no, no niestety widzę, no nie mogę, nie mogę. Cztery splesze, czyli osiemdziesiąt H P, czyli będę miał sto dwadzieścia. To może znajdę jakieś bandaże tutaj, czy rybę wyłowię, czy cokolwiek, żeby mieć full H P. O, serio da się wyłowić flopera w wodzie bez łowiska? Tego jeszcze nie widziałem. Mięcho, splash, splash, splash i splash i dojeżdżamy. Okej, mamy tutaj jakiegoś boksa, mamy tutaj gości, no tu są lekkie dymy, ale lecę mu na plecy. Poczekajcie, jeżeli dobrze to zrobię, to może coś z tego w sumie być? Ej, on będzie stał w miejscu i się leczył za chwilę. Poczekajcie, na spokojnie, stańcie w miejscu, proszę cię. Stanął, trzydzieści, zero ma, na hita jest widzowie, lecę, kolapsuję go. Powinien zlecieć na dół, ale pewnie wpadnie do rzeki. Ta, wpadł do rzeki niestety. Dobra, mamy go pokonanego, jest czwarty ziomek, let's go. A, jest czwarty ziomek, ale dojeżdża mnie piąty. No, tego tylko mi brakowało, no normalnie, no coś niesamowitego, serio. Zawijamy się stąd launchpadem, bo są niezłe dymy. Ej, widzicie tego gościa, co leci właśnie w tornadzie? On tam leci, no tak, no, no leci po prostu, tak, dokładnie. Chłop sobie chilluje w tornadzie. Ej, to jest w sumie dobry plan, tak polatać w tornadzie, nikt cię wtedy prawie nie widzi, nie trafia, to jest dobre. Kroki widzę, jest gościu, trzydzieści, pięćdziesiąt i jeny, jak ja lubię kałacha od dzisiaj chyba. Serio widzowie, jak się przyceluje, to tutaj jest taki damage, że no głowa mała, no naprawdę. Ziomek idzie w tunele, podmieniam go, ej, czy on właśnie jest zamknięty i nie może nic zrobić? Daszek do boksa, bomba, no i mamy go pokonanego. No, on, wśle, on wszedł w ślepą uliczkę. Kolejny, dostał bombę. A, no ja też sobie dostałem bombę. Na szczęście posiadam takie coś jak pizza, więc zjedzmy pizzę. Ej, co jest grane? Czy ja naprawdę właśnie zamknąłem się, widzowie, w boksie, z którego nie ma wyjścia? Brawo ja. No lepiej zrobić tego naprawdę, naprawdę nie mogłem. Co jest grane? Wow, tornado! Nie, no nie żartuj sobie ze mnie. Co, co ja mam teraz zrobić? Ej, nie mogę nic zrobić. Super, ekstra, koks. Jakby, aha, jeszcze damage dostaję w ogóle, nie? No pewnie, że tak. Widzowie, no jestem w środku tornada, damage dostaję. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Nie, dobra, ja nie wytrzymam. No, czy, czy można mieć gorszego pecha? Serio pytam. Czemu zawsze ja? Powiedzcie mi. W takim razie próba numer dwa, nie wiem co tam się stało, dajcie znać w komentarzu w ogóle czemu ja się tam wyłożyłem. Wpadamy na mapę, patrzymy co dostajemy, a dostaniemy tego dużo, bo chyba trzy skrzynki się zrespiły. Ja cię kręcę, ej, jaki lód będzie w tej grze, no co-, coś niesamowitego, mamy pompę. Pierwsza skrzynka daje nam S M G-ka, bardzo dziękuję. Matsy, potki, kolejna skrzynka daje nam kałacha, czyli w sumie mamy już lód na wygrywanie gierki, okej. Słuchajcie, tą gierkę gram całkowicie pod zwycięstwo, więc yy, dojadę gości. Całkowicie pod zwycięstwo, ale jednak karkołomne kino dojedziemy. Biało ma, dostał jednego hita, nie trafiłem, S M G i leży, mamy go porobionego, G G, G G. Co miałeś tutaj ciekawego? Launchpada, dwie ryby miał, okej, zabierzmy sobie zamiast potek, więc jest spoko. No więc w drogę lecimy na kolejnych. Czekajcie, czy ja przypadkiem nie miałem grać pod winę, a teraz mówię, że lecimy dojeżdżać kolejnych? No chyba właśnie to mówię, gościu, trzydzieści, czterdzieści, krak, ej, kałach jest świetny. Leci spam, biało ma, siedemnaście, no dużo na biało.
Pompa! No i mamy Spidermana pokonanego. Ej, dobrze mi się dzisiaj gra, widzę, giga dobrze. No ja bym podojeżdżał chyba jednak. Szybkie dwa fragi, lecimy dalej. Za darmo to biorę zrzuta, co my tu mamy? No, no i jest launchpad, no, no i super, o to chodzi. Launchpad za friko, ja chętnie przyjmę. I chłop, jest! Nawalam, trzydzieści, sześćdziesiąt, zawsze coś, chociaż on będzie dobry, no ale może damy radę. Dostał bombę, osiemdziesiąt, uuu, ależ tutaj został porobiony bardzo szybko i w ogóle jakie on miał itemy piękne. Złoty shotgun, złoty M K siedem, no ale zabrać tego nie mogę. Dałem mu właśnie kraka, let's go. trzydzieści znowu dostał. trzydzieści krak, no ziomek, chcesz dalej się nawalać? trzydzieści na biało. trzydzieści, krak, zero ma znowu, lecimy. Tutaj jest, mam go. Dobra, no i leży. Słuchajcie, dojeżdżał, ale udało się go porobić. A więc czwarty frag na naszym koncie i znowu gościu, który miał, nie wiem, fioletowe i złote itemy. Skąd wszyscy to mają? Halo? Ktoś do krzaka wejdzie. Siemano byczku, wszedł do krzaka, dostał i leży. Dobra, dobra, G G, G G. Nie spodziewałem się, że ktoś wejdzie mi do tego krzaka, ale okazało się jednak, że ziomek tak o po prostu sobie wszedł. Kolejny wejdzie do tego krzaka, nie gadaj. On jest w krzaku, widzę go. Znaczy, widziałem przez chwilę, ale już go nie widzę. trzydzieści dostał, trzydzieści, sześćdziesiąt, krak, zero, okej. Że tak to ujmę, porobiony. A, a tu jest kolejny. Nie, dobra, nie wytrzymam. Co się nagle dzieje, ty? Dostał stówę, let's go, wow, dostał chyba czepiakiem. Ta, dostał czepiakiem, chłop ma zero, widzowie. No teraz muszę go dojechać. Gościu, dojeżdżam cię, dobra, on dojeżdżał, ale widzowie, no, no co, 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 co tu dużo mówić. Został porobiony elegancko, więc, yy, więc mega git, weźmy sobie jego potki. Został ostatni chłop ze snajpą czepiakową i jasny gwincior, no to życzę sobie powodzenia. Czepiakowa snajpa jest giga O P. Wiecie co zrobię? Idę po moją pizzę. Wywalam kałacha, zostawiam sobie S M G-ka i bierzemy trzy kawałki pizzy zamiast tego kałacha. Jeden, drugi, ej, czy on do mnie właśnie... No nie no, kumplu. Kumplu mój drogi, zjedz se pierogi, nieważne, idę go dojechać. Ileż on ma tych amunicji? Dostał, biało ma zero, no i słuchajcie, udało się wygrać challenge Grota dwa kropka zero. Znaczy się nie Grota, tylko wyrwa dziura dwa kropka zero. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby niczego nie ominąć oraz być na bieżąco. I przy okazji lecimy po sto dwadzieścia tysięcy, za co bardzo dziękuję. Pamiętajcie widzowie o kodziku ZAKRZAKYT w sklepie, jeśli chcecie mnie wesprzeć, bardzo dzięki wielkie za to. No i co, ja już się z wami żegnam, wbijajcie na te filmy, trzymajcie się, do następnego i piona!